Jesteśmy w kolejnej miejscowości naszej gminy i powiatu, Mrzezino. Właśnie przemieszczamy się ulicą Dworcową, o której zaraz opowiem, ale po lewej stronie mamy kolejną szkołę, bo gmina Puck jest bogata w placówki oświatowe, ma 14 szkół i tutaj jest szkoła podstawowa. Też są plany na rozbudowę tej szkoły, więc zobaczymy. Pewnie w niedługim czasie się przekonamy. Ulica Dworcowa to jest dla mnie, przynajmniej jako radnej powiatowej, wielkie wyzwanie i dla naszej całej Rady Powiatu, zarządu i zarządu dróg dla powiatu wejherowskiego i puckiego, ponieważ już w poprzedniej kadencji, czyli w latach 14-18, podjęliśmy się przygotowania dokumentacji do remontu tej drogi. Po rozpoznaniu problemu okazało się, że to nie będzie zwykła modernizacja czy naprawa drogi. Ta droga wymaga właściwie gruntowej przebudowy i przede wszystkim odprowadzenia wód gruntowych, czyli wykonania kanalizacji deszczowej. Wymaga również poprawy stanu bezpieczeństwa, czyli będą chodniki po obu stronach. Droga będzie zgodnie z wytycznymi, jakie obecnie obowiązują, będzie też poszerzona. I pamiętam, jak w poprzedniej kadencji przychodziłam tutaj na zebrania sołeckie i właściwie z dużym zrozumieniem słuchałam zniecierpliwienia ludzi, problemów z zalewaniem, z niemożnością na przykład przechodzenia, bo tu jak widać nie ma żadnego chodnika. Dzieci idą i do szkoły, i do kościoła, i na cmentarz. Ludzie strasznie się denerwowali. I od roku 2018 do 2024, czyli do obecnego czasu, stało się, że tak powiem, no już realnym zadaniem praca nad tą drogą, nad tą ulicą Dworcową w Mrzezinie. Więc w kwietniu będziemy najprawdopodobniej już wiedzieli, kto będzie wykonywał tę inwestycję ulicy Dworcowej, ale po wyłonieniu wykonawcy obiecaliśmy z panem starostą, że będzie jeszcze kolejne zebranie z mieszkańcami, na którym ostatecznie wszystkie wątpliwości zostaną wyjaśnione, uzgodnimy wjazdy jeszcze, żeby ludzie zobaczyli, czy na pewno tak jest dobrze, czy wszystko im pasuje, żeby uniknąć jak Takich najbardziej kłopotliwych sytuacji, kiedy się okazuje, że wykonuje się inwestycje, a mieszkańcy, nie jest to zgodne z oczekiwaniami mieszkańców. I najprawdopodobniej przez pół roku, bo niestety od wiosny do jesieni będzie remont trwał ulicy Dworcowej w Mrzezinie. Ale na jesień, myślę, ludzie będą bardzo szczęśliwi, bo będą mieli wreszcie to, na co tak długo czekali, bo czekali kilka lat. O, pani sołtys, jakie to miłe spotkanie dzisiaj w tym Mrzezinie.
Bardzo.
<laughs> Zastanawiam się, bo nigdy tutaj nie byłam. Co to takiego, od kiedy funkcjonuje ta kawiarnia? Co to w ogóle jest za miejsce?
Z tego, co mi wiadomo, ta kawiarnia jest od zeszłego roku. Tak? Ja tu trafiłam na to miejsce, jak roznosiłam podatki.
Mhm. Aha.
Bardzo urokliwe miejsce, bardzo przede wszystkim rodzinne.
Mhm.
I można powiedzieć, że to taka nasza chluba teraz jest w Mrzezinie, że mamy takie miejsce, do którego możemy zapraszać rodzinę.
Mhm.
Fajnie jest przyjść na spacer z dziećmi, podziwiać piękne widoki.
Mhm. Super. I jeszcze widzę dobra kawa i ciastko.
Tak jest. I herbatka też.
A czy w Mrzezinie oprócz takiego miejsca jak to, to są problematyczne inne sprawy, czy wszystko w Mrzezinie jest super? Bo co prawda jako radna powiatowa się orientuję w wielu rzeczach, problemach z drogami, z odwodnieniem, z oświetleniem.
Nie.
Ale co dla Pani jest takie budujące, jako dla sołtysa?
Dla mnie budujące jest to, że ludzie zaczęli się jednoczyć. Teraz będziemy walczyć, mamy już wywalczone miejsce dla młodzieży rekreacyjne i teraz w tym roku będziemy pomału działać i je robić, więc to jest takie miejsce, gdzie bardzo dużo mamy młodych ludzi i przede wszystkim my musimy teraz spojrzeć trochę na nich, bo zawsze mówią, że dba się o wszystkich, a nie dba się o młodzież, więc my będziemy kontynuować i mam nadzieję, że uda nam się współpracować i stworzyć to miejsce rekreacyjne dla młodzieży.
No to super. Pewnie dzieci, młodzież jest ważna, żeby im dobrze stworzyć warunki do dobrego zagospodarowania tego czasu wolnego, którego może i tak niewiele mają, albo spędzają tylko na telefonie i w komputerze.
Bardzo ważne. Tak. No właśnie, a my takiego miejsca dla młodzieży nie mieliśmy. Tak jedyne co mamy to szkolne boisko, duże boisko. Mamy plac zabaw, no ale nie mamy takiego stricto miejsca, gdzie ta młodzież mogłaby się spotykać.
No tak, a Mrzezino to druga pod względem wielkości, ilości mieszkańców miejscowość w gminie Puck.
Największa wioska. Tak.
No i bardzo znaczące miejsce też dla całego powiatu, bo to jest taka przelotowa droga, przez którą też przebiega droga powiatowa. Niedawno remontowane rondo, bo to właściwie już kilka lat minęło, 5 lat, to się tak wydaje, że ten czas to był wczoraj, ale to trochę czasu mija.
Tak. Tak.
No i też naprawa drogi powiatowej naszej i dlatego każdy zna Mrzezino. Nie ma mieszkańca chyba powiatu, żeby nie przejechał chociażby raz przez miejscowość Mrzezino, kierując się w stronę Gdyni czy gminy Kosakowo, nie?
Tak. Przejeżdżają. Tak jest. Tak, tak, bo mamy przecież teraz też będziemy walczyć o to, żeby powstały ścieżki rowerowe, tak? No bo mamy piękny dojazd tu, jak jest Dzika Róża, tak? Tu ludzie mogą sobie przejechać, a taka ścieżka jakby powstała, co nas by połączyło, tak? Osłoniną przecież też jest piękne, niedaleko rezerwat Beka, więc
No dokładnie, no właśnie, czyli tak trzeba iść w tym kierunku, myślę, że to jest dobre.
musimy. Tak jest.
Teraz posmakujmy to dobre ciastko, czy ono faktycznie jest takie dobre, jak wygląda.
Tak jest.